Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy.
W sali sądowej panowała nerwowa cisza, przerywana jedynie tykaniem zegara wiszącego nad drzwiami. Kobieta o imieniu Monika, ubrana w elegancką sukienkę, z uśmiechem od ucha do ucha poprawiała makijaż przed lusterkiem kieszonkowym, jakby wybierała się na randkę, a nie właśnie kończyła małżeństwo. Po drugiej stronie sali siedział jej mąż, Michał, z twarzą nieruchomą jak marmur, w prostym garniturze, który wyglądał jak z przeceny, bez żadnych ekstrawagancji, bez emocji. Monika zerkała na niego z wyższością, co chwilę przewracając oczami i parskając cicho śmiechem, jakby była przekonana, że oto właśnie wygrywa życie. I co? W końcu się rozstajemy, biedaku. Nawet nie stać cię na dobrego adwokata, Michał, szepnęła do niego, zerkając na swojego błyszczącego mecenesa w garniturze od Armaniego. Michał nie odpowiedział, nie spojrzał nawet, siedział spokojnie, patrząc przed siebie, jakby czekał na coś, co miało dopiero nadejść. Sędzia, kobieta w średnim wieku z lodowatym spojrzeniem, przeszukiwała dokumenty, stukając paznokciami o blat. Czy obie strony są gotowe? Zapytała. Monika odpowiedziała radośnie. Zdecydowanie, wysoki sądzie, nie mogę się już doczekać, aż w końcu zamknę ten rozdział. W tle ktoś kaszlnął, a reporter lokalnej gazety szepnął do kolegi. Ona się śmieje, ale on, on coś knuje. Zobacz tylko na jego spokój. Michał wyjął z teczki cienką kopertę i podał ją swojemu adwokatowi, który tylko skinął głową i wręczył ją sędzi. Monika uniosła brwi. Co to ma niby być? Jakiś list pożegnalny? Zadrwiła. Ale sędzia już otwierała kopertę i zaczęła czytać zawarte w niej dokumenty. I wtedy coś się zmieniło. W jej spojrzeniu pojawił się błysk zdziwienia, a potem lekkiego szoku. Zaczęła czytać głośno. Według załączonych dokumentów pan Michał Malec jest jedynym właścicielem spółki inwestycyjnej M M Holdings, posiadającej aktywa w wysokości stu trzydziestu ośmiu milionów złotych. Cisza w sali stała się gęsta jak mgła. Monika spojrzała na sędziego, jakby właśnie usłyszała, że ziemia nie jest okrągła. Co? Co takiego? Wyjąkała. Ale sędzia kontynuowała. Oraz portfela inwestycyjnego z akcjami w Stanach Zjednoczonych na łączną kwotę osiemdziesięciu czterech milionów złotych, wliczając w to również firmę technologiczną M M Innovations z siedzibą w Seattle. To niemożliwe! Monika szepnęła już nie do nikogo konkretnego, bardziej do samej siebie. Jej uśmiech zniknął, szminka zaczęła się rozmazywać, gdy nerwowo oblizała usta.
Ale przecież on przez lata nic nie miał, nawet nie mógł kupić nowej kanapy, wybuchła. Sędzia spojrzała surowo. Proszę zachować powagę. Wszystkie dokumenty zostały zweryfikowane i są autentyczne. Pan Michał nie tylko był majętny, ale ukrywał to zgodnie z obowiązującym prawem prywatności spółek zagranicznych. W tym momencie część publiczności zaczęła wyciągać telefony i nagrywać. Ktoś nawet zażartował, Netflix tego nie wymyśli, serio. Monika wyglądała, jakby miała zemdleć. Czy, czy to znaczy, że nie dostanę żadnych alimentów? Zapytała z desperacją. Adwokat Michała wstał i powiedział: nie ma wspólnoty majątkowej. Małżeństwo zostało zawarte na podstawie rozdzielności, którą pani podpisała dobrowolnie osiem lat temu. Znamy pani zamiary, pani Moniko. Wysoki sądzie, składamy wniosek o natychmiastowe rozwiązanie małżeństwa bez świadczeń finansowych. Monika zerwała się z miejsca. Ale ja byłam z nim przez tyle lat, nosiłam jego nazwisko, krzyknęła. Na to Michał po raz pierwszy odwrócił głowę i spojrzał jej prosto w oczy. Nosiłaś tylko nazwisko, ale nigdy nie nosiłaś mojego serca. Te słowa przetoczyły się echem po sali jak grzmot. Nawet sędzia przystanęła na chwilę, zaskoczona jego spokojem. Monika osunęła się na ławkę z twarzą bladą jak papier. W tym momencie w głowie widza pojawia się pytanie, jak to możliwe, że ten nieudacznik miał tyle pieniędzy i czemu nigdy się tym nie pochwalił? Odpowiedź kryje się w przeszłości Michała, której nikt nie zna. Jeszcze, bo to dopiero początek tej historii.
Jeszcze kilka lat wcześniej Michał był zupełnie kimś innym, człowiekiem, którego mijano na ulicy bez słowa, którego nazwiska nie pamiętano, a którego żona traktowała jak tło do własnej błyskotliwej kariery. Kiedy brali ślub, Monika wyglądała jak spełnienie jego marzeń, piękna, inteligentna, charyzmatyczna, ale szybko po ślubie czar prysk. Michał był wówczas początkującym programistą z wielkimi ambicjami, lecz bez kapitału, kontaktów ani doświadczenia. Ona zaś była specjalistką od P R-u w jednej z większych korporacji i szybko awansowała, zyskując uznanie wśród ludzi, którzy nazywali Michała panem Nikt. Monika nie tylko nie wspierała jego pasji, ale otwarcie go wyśmiewała. Znowu ślęczysz nad tymi kodami? To nie da ci grosza. Idź lepiej do pracy, przynajmniej coś wniesiesz do tego małżeństwa, mówiła, trzaskając drzwiami sypialni. Michał milczał. Nie dlatego, że nie miał siły walczyć, ale dlatego, że już wtedy zaczął planować swoją drogę ucieczki z życia, które przypominało więzienie. W ciągu dnia wykonywał zlecenia jako freelancer, często za grosze, ale w nocy, noc w noc uczył się inwestowania, programowania algorytmów giełdowych i budowania spółek offshore'u. Gdy Monika imprezowała z kolegami z pracy, wracając do domu z zapachem obcych perfum, Michał siedział z laptopem i planował, jak zbudować coś, czego nikt się po nim nie spodziewa.
I przyszedł taki wieczór, którego nigdy nie zapomniał, kiedy po raz pierwszy zobaczył Monikę całującą się z ich wspólnym znajomym przy windzie. Nie zrobił sceny, nie zapytał o nic, po prostu zamknął drzwi mieszkania i powiedział do siebie: nie będę krzyczał, nie będę się mścił słowami, zrobię coś, co zaboli ją bardziej niż cokolwiek, odejdę jako zwycięzca. Następnego dnia założył pierwszą spółkę w Estonii, gdzie prowadzenie działalności online było szybkie, tanie i, co najważniejsze, anonimowe. Nauczył się wszystkiego, jak chronić majątek, jak reinwestować, jak ukrywać sukces, aż do dnia, gdy prawda będzie dla niej jak kubeł lodowatej wody. Trzy lata później jego firma M M Innovations miała pierwszego inwestora z Doliny Krzemowej, cztery miesiące później pierwszego klienta z Singapuru. Michał nigdy nie mówił o tym nikomu, nawet swoim rodzicom. Monika, zajęta sobą, nawet nie zauważyła, że zniknął ich wspólny komputer, bo Michał miał teraz osobny pokój, który nazywał Sanktuarium Ciszy. To tam nocami budował przyszłość, w której nie będzie już mężem Moniki, ale człowiekiem, którego nazwisko będzie znane na całym świecie. Gdy na ich piątej rocznicy ślubu Monika wręczyła mu voucher na zabieg relaksacyjny dla zestresowanych mężów bez sukcesu, Michał tylko się uśmiechnął. W środku miał już gotowy plan. Wiedział, że ona szykuje rozwód, widział wiadomości na jej telefonie, przypadkiem albo i nie zostawionym na stole. Już niedługo się go pozbędę, zasługuję na więcej, napisała do koleżanki. Michał nie odpowiedział, nie konfrontował, czekał. W międzyczasie założył fundusz inwestycyjny M M Holdings, przeniósł część udziałów do zaufanych funduszy w Liechtensteinie, zarejestrował firmę córkę w Delaware, a sam zaczął budować technologiczną platformę opartą na A I. Z zewnątrz nic się nie zmienił, nadal jeździł starą Mazdą, nosił te same buty, a w restauracjach zamawiał najtańsze dania. Monika nazywała go żałosnym minimalistą. Tymczasem on tworzył imperium. Kiedy w końcu wręczyła mu dokumenty rozwodowe i oznajmiła, że prawdopodobnie dostanie więcej pieniędzy niż on w całym swoim życiu zarobi, Michał tylko podpisał, bez komentarza, bez emocji. Nie dlatego, że nie czuł, ale dlatego, że wiedział, co nadchodzi. I choć był świadkiem własnego upokorzenia przez kobietę, którą kiedyś kochał, to zamiast sięgnąć po zemstę w formie krzyku i awantur, wybrał coś o wiele bardziej potężnego. Ciszę, pracę, strategię. Każda godzina spędzona na kodowaniu, każda noc bez snu, każdy ból pleców przed ekranem komputera, to wszystko było częścią planu. A plan ten miał jedno zakończenie. Dzień, w którym Monika, jego żona z uśmiechem triumfu, usiądzie naprzeciwko niego w sądzie i nie będzie miała pojęcia, że człowiek, którego tak długo uważała za przegranego, właśnie został miliarderem.
I ten dzień właśnie nadszedł.
W sali sądowej panowała cisza, której nie przerywał już nawet oddech, jakby wszyscy obecni wstrzymali powietrze w oczekiwaniu na kolejne słowo sędzi. Monika, jeszcze niedawno dumna i pewna siebie, siedziała z rozmazanym makijażem i trzęsącymi się rękami, patrząc na dokumenty, które przed chwilą usłyszała na głos. To niemożliwe, on nie miał nic, powtarzała szeptem jak mantrę, jakby wypowiedzenie tych słów mogło cofnąć rzeczywistość. Ale tej rzeczywistości nie dało się już zatrzymać. Sędzia, z twarzą spokojną, ale w oczach z wyraźnym cieniem zaskoczenia, kontynuowała. Zgodnie z dokumentacją, majątek pana Michała Malca przekracza obecnie dwieście dwadzieścia milionów złotych, wliczając udziały w trzech firmach technologicznych, portfel inwestycyjny w Stanach Zjednoczonych, aktywa zamrożone w funduszu zarejestrowanym w Zurychu, a także pełną kontrolę nad startupem M M Innovations. Wśród publiczności ktoś syknął. O kurde! Inny mężczyzna szeptał do żony. To ten sam gość, co przez lata wyglądał, jakby nie miał na bilet tramwajowy? Ludzie sięgali po telefony, niektórzy już wysyłali wiadomości. Ta historia nie mogła się skończyć w czterech ścianach. Monika spojrzała na Michała jak na ducha. Nie mówił nic, wciąż milczał, ale w tym milczeniu był triumf, który palił mocniej niż jakiekolwiek oskarżenie. Sędzia podniosła wzrok. Pani Moniko, z dokumentów wynika, że podpisała pani akt rozdzielności majątkowej w momencie zawarcia małżeństwa. Nie przysługuje pani udział w majątku byłego męża. Ale przecież byliśmy razem przez tyle lat, ja go wspierałam. Monika wybuchła histerycznym tonem. Michał odwrócił głowę i po raz pierwszy tego dnia odezwał się na głos. Nie, ty mnie wyśmiewałaś, upokarzałaś i zdradzałaś, a ja po prostu pracowałem dzień po dniu i zbudowałem coś, co dzisiaj jest nie do ruszenia. Jego głos był spokojny, niemal cichy, ale każda sylaba brzmiała jak wyrok. Publiczność znów zamarła. Monika rzuciła się do przodu, próbując złapać papiery z biurka sędzi, ale została powstrzymana przez ochroniarza. Niech pani się opanuje, powiedziała sędzia, ale bez współczucia. Tego dnia nikt w sali nie miał już wątpliwości, kto tu był ofiarą przez lata. Monika próbowała jeszcze raz. Michał, przecież, przecież byliśmy razem, możemy spróbować od nowa, zasługuję chociaż na coś. Michał spojrzał na nią bez cienia nienawiści. Zasługujesz na życie, które wybrałaś, a ja zasługuję na spokój. I właśnie dziś go odzyskuję. Sala sądowa eksplodowała emocjami. Reporterzy zaczęli wysyłać relacje do redakcji. Ludzie nie mogli uwierzyć. Mężczyzna, który przez lata był wyśmiewany, właśnie wstał z popiołów jak Feniks. Nie dzięki zemście, lecz dzięki determinacji, milczeniu i mądrościom.
Monika wciąż próbowała zrozumieć, ale gdzie to wszystko się zaczęło? Michał tylko uśmiechnął się delikatnie. W dniu, w którym przestałem ci odpowiadać, bo nie trzeba odpowiadać komuś, kto nie słucha. Sędzia ogłosiła koniec rozprawy, a Michał podniósł się i z godnością opuścił salę. Kiedy przechodził obok byłej żony, nie spojrzał ani razu. Wyszedł jak człowiek, który wygrał nie bitwę, lecz wojnę. Na zewnątrz, pod schodami sądu, czekała młoda kobieta w prostym płaszczu i uśmiechem, który nie potrzebował drogich kosmetyków. Gdy Michał do niej podszedł, objęła go bez słowa. Reporterzy nie wiedzieli, kim była, ale Wit wiedział jedno. To nie koniec historii, to dopiero nowy początek. Bo w tym momencie rodzi się pytanie, kim jest ta kobieta, dlaczego Michał od razu do niej podszedł i czy naprawdę odszedł od starego życia bez ani krzty żalu. Odpowiedzi nadejdą szybciej, niż Monika się spodziewa.
Monika opuściła budynek sądu jako inna kobieta. Nie już wyniosła, pewna siebie i przekonana o swojej dominacji, lecz zagubiona, szokowana i pogrążona w myślach, które nie dawały jej spokoju. Jeszcze rano była przekonana, że wychodzi z tego związku jako zwyciężczyni, dziś wieczorem była tylko kobietą, która straciła wszystko, nie rozumiejąc nawet kiedy i jak. Tymczasem Michał, schodząc po schodach sądu, czuł się wolny. Po raz pierwszy od lat. Nie chodziło już o pieniądze, o triumf, o moment, w którym pokazał światu prawdę. Chodziło o to, że mógł teraz iść dalej, bez ciężaru dawnych ran, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Na parkingu czekała na niego Lena, kobieta, którą poznał przypadkiem w kawiarni półtora roku wcześniej. Nie zapytała go nigdy o jego majątek, nie chciała znać jego konta bankowego. Zapytała tylko, co sprawia, że czujesz się szczęśliwy. I to pytanie zmieniło wszystko. Michał usiadł obok niej w samochodzie, zapiął pas i uśmiechnął się, jakby z ramion zdjęto mu tonę ciężaru. I co teraz? Zapytała Lena. Michał odpowiedział, teraz zaczynamy życie. Takie, które będzie nasze, nieudawane, nie dla poklasku. Przez kolejne tygodnie media rozpisywały się o milczącym milionerze, zemście przez sukces i rozprawie, która zniszczyła żonę w sekundę. Michał nie udzielał wywiadów, nie komentował. Zamiast tego zniknął. Wynajął mały dom w Toskanii, gdzie z Leną zaczęli pisać nowy rozdział, dosłownie, bo Lena była pisarką i poprosiła go o pomoc przy książce o cichych zwycięzcach. Monika, pozbawiona pieniędzy, reputacji i grona znajomych, którzy nagle przestali odbierać telefony, próbowała się zbliżyć do Michała. Wysłała list pełen skruchy, łez, wspomnień. Napisała, że może by spróbowali od nowa, że zrozumiała, jak bardzo go nie doceniała. Michał przeczytał ten list tylko raz. Nie spalił go, nie wyrzucił, schował do szuflady. Ale nie odpisał.
I już nigdy nie zamierzał. Wiedział, że niektóre rozdziały należy zamknąć nie z nienawiści, ale z miłości do siebie. Jego nowe życie nie było przepełnione luksusem, choć miał na to środki. Nie kupił jachtu, nie zamieszkał w wieżowcu z widokiem na ocean, kupił rower. Zaczął codziennie gotować obiady z Leną, grać w szachy z lokalnym staruszkiem i uczyć się włoskiego. Gdy pewnego dnia usłyszał, jak Lena śmieje się do łez podczas czytania ich wspólnego tekstu, poczuł coś, czego nie czuł przez lata – spokój. A potem wdzięczność. Nie za ból, który przeszedł, ale za to, że dzięki temu bólowi nauczył się, czym jest prawdziwa wartość. Nie w słowach, nie w wyglądzie, nie w statusie, ale w intencji, w ciszy, w prawdzie. Historia Moniki stała się dla wielu przestrogą. Jej twarz, wcześniej obecna w mediach jako specjalistki od P R, dziś kojarzona była głównie z wiralowym nagraniem z sali sądowej, gdzie kamera uchwyciła moment, w którym jej wyraz twarzy zmienił się z triumfu w czystą rozpacz. Ludzie z internetu komentowali, to powinno być w Muzeum Ironii. Ale Michał nigdy nie komentował, nie śmiał się z niej, nie mścił się. Bo jego zemsta już się dokonała, bez ciosu, bez krzyku, ciszą, rozwojem, pokazaniem, że największą porażką nie jest stracić kogoś, kto cię nie szanował, ale żyć tak, jakbyś nie miał prawa do więcej. On to prawo sobie przyznał i zbudował wszystko od nowa. Gdy po dwóch latach Lena wręczyła mu książkę opublikowaną pod wspólnym nazwiskiem, Michał otworzył ją na pierwszej stronie. Widniała tam dedykacja. Dla tych, którzy milczą, bo wiedzą, że prawda i tak kiedyś przemówi. Tego wieczora, siedząc na tarasie z widokiem na winnicę, Michał spojrzał w niebo i szepnął: Dziękuję, Moniko. Gdyby nie ty, nigdy nie zostałbym wolnym człowiekiem. I choć nikt go wtedy nie słyszał, Wit wiedział, że to był najważniejszy moment tej historii. Bo nie chodziło o rozwód, ani o pieniądze, chodziło o odzyskanie samego siebie.